No, pachnie rybą. To jest chyba łos. Teraz otwieram swoje kalendarze. W pierwszej kolejności ten z Revolution. Już widzę siódemkę. I w tym okienku mamy kolejną pomadkę. Tutaj jest nazwa. I kalendarz z Glam Shopu. Szukamy siódemki. O, nie widzę tym razem. O, jest tu. Rozalka. Bardzo jasny w kamerze, ale on jest trochę ciemniejszy. Tak wygląda swatch na ręku. A tu obok jest e, pomadka z dzisiaj. Gravi, idziemy na spacer. Misiu. Idziemy na spacerek. Kalendarz, który dostałam, miał też gratis i była tam herbata o takiej nazwie. Tutaj możecie zobaczyć składniki. Właśnie ją otworzyłam i chcę ją posmakować. I jeszcze Wam pokażę tutaj taki miły akcent, kto pakował.
Pozdrawiamy panią Bożenę.
<laughs> Pozdrawiamy, dokładnie. No i właśnie sobie chciałam wypróbować tą herbatkę i myślę, że w przyszłym roku chyba kupię kalendarz z herbatami, bo moja siostra ma z herbatą i kawą i mówi, że są super smaki. Dlatego też sobie wypróbuję w następnym roku, chociaż nie wiem, czy się nie skuszę na jakiś zestaw już wcześniej. <laughs> Może oczywiście nie kalendarzowy, ale jakiś od nich, bo fajne mają, widziałam na stronie, fajne mają y, herbaty.
I tutaj są... Uważaj. Siad. Proszę.
Ojej.
Tak trochę nieufnie najpierw powąchał, potem dopiero wziął.
Mm.
Ósemka w czekoladkach jest. Dzisiaj mamy smak Oreo.
<gasps> Mój ulubiony.
Chcesz? W tym dzisiaj jakieś większe i takie cięższe.
Mm.
Zobaczmy. Jakaś kasetka.
Paletka.
Paletka! A jakie ładne cienie. Bo jest i złoto, i takie bordo, i fiolecik, i jakiś przejściowy brąz, i jasny spoczko.
Ej, ładne. Mm.
Ładne, nie?
No.
Fiolecik ładny.
No, dokładnie.
Tu. Już widzę, że to będzie jakiś brokat o nazwie Pstryk.
Uuu.
On się mieni na takie z niebieskim trochę.
E, ładne. Nie widać tego niebieskiego na filmie, ale...
Ładne, nie? Czekaj, zobaczmy. On jest taki drobniej zmielony. Trochę się...
Poruszaj palcem. E, fajne.
Ładny.
No.
Bardzo ładny cień. No, tak prezentują się kalendarz. Mamy już ósmego grudnia i właściwie porę wieczorową, ale Monika jest u mnie od wczoraj. <laughs> I była też Milena i jakoś tak yy, za dużo po prostu nie nagrywałyśmy, bo siedziałyśmy i nam czas po prostu leciał. Yy, I
Pracowałyśmy, to dlatego.
<laughs> tak, byłyśmy bardzo zajęte.
Kobiety zajęte.
Chciałybyśmy trochę powyciągać ozdób świątecznych, żeby jednak coś w tym vlogu się działo yy, świątecznego. I w związku z tym mamy plan tutaj coś powyciągać i przyozdobić w domu i pokażemy Wam, co będziemy robić.
To się nie je. To jest drewno. Nie.
Gravi! Monika ubiera mini choinkę.
Tak. To jest...
To też jest choinka retro, vintage.
To tak. Chciałam się... Y...
W sensie...
<laughs>
<laughs> Zaśmiałam się. Chciałam powiedzieć, że to jest grawisiowa choinka.
Grawisiowa? Aha, <laughs> jak Grawisia. A Grawisia towarzyszy. Pod kocykiem, ale zawsze. Ja od rana dzisiaj siedzę z farbą na głowie. Muszę ją jeszcze trochę podtrzymać i idę zmyć. I w tym czasie, kiedy siedzę z farbą, ściągam paznokcie już, bo już i tak mi tutaj lakier odpadł, więc czas najwyższy. Siad. Siad. Jak już wezmą, to każdy idzie w swoją stronę. Oj, przyczepiło jej się. Pomóc ci? No, dobra, już sobie poradziłam. Czekoladka w numerze dziewięć.
Znowu orzechy.
Tak, to jest dziewięć, nie? Dobra.
Tak, tak, tak.
Bo nieraz z szóstką można pomylić. Ale szóstka już była.
Powinni zrobić kropeczki tu, ale...
No właśnie, bo te pudełka się wysypały.
Ja układałam.
I nie byłam pewna, nie?
<laughs>
Co jest czym. Coś tutaj jest, jakaś kasetka. O! A wspomniałam dzisiaj o różu. Czy to jest róż? Tak.
Chyba tak.
I to taki nawet ładny do czerwonej szminki będzie spoko, moim zdaniem. Dziewiątka jest tutaj. O!
Tym razem nie cień.
Gotowe.
<laughs> Chyba.
Gąbeczka.
Mm.
Nie miałam jeszcze z Glam Shopu.
Ale różowa.
<laughs> Różowa będzie dzisiaj do mnie pasować.
<laughs> Pokażę na twój sweter tylko. <laughs>
Ech. Wyciągnęłam sobie tutaj moje cienie z Glam Shopu, które były w kalendarzu, oraz paletkę, którą wczoraj znalazłam w kalendarzu. I postanowiłam zrobić jakiś makijaż i ubrałam się dzisiaj tak właśnie na różowo, więc myślę, że raczej coś w różach.
Biedny Mikołaj.
No, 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 bierz, Rupercik, zabaweczkę. No weź zabaweczkę. Dobry pies. Warczy na ciebie. Proszę. To łap, łap. <laughs> Jesteśmy właśnie w pracowni. Ja sobie po prostu tutaj jeszcze szyję. I trochę zgłodniałyśmy, a że Monika ym, nauczyła mi...
Jest miłośniczką sushi. <laughs>
Tak. <laughs> I ona mi pokazała prawdziwe sushi. To zamówiłyśmy sobie po prostu.
I to nie byle co, bo nasz zestaw nazywa się Love. Dlatego pracuję dzisiaj do naszego motywu różowego.
Dokładnie. Tak, bo my dzisiaj jesteśmy różowe.
I nawet kubeczek jest różowy. <laughs> Także no, będziemy czekać i potem wam pokażemy, jak wygląda zestaw Love.
No. Nasz zestawik, dokładnie. Będziemy wcinać dzisiaj sushi na obiad. Ja już jestem w ogóle głodna.
Ja też troszeczkę składniałam.
Jak w trakcie, jak ty zamawiałaś, to ja się robiłam coraz bardziej <laughs> głodna, pomimo że na początku w ogóle nie byłam, ale tak to właśnie jest, jak się myśli o jedzeniu.
Mhm.
No. Dobra, to my wracamy do tutaj szycia i odezwiemy się z sushi. No to my wreszcie będziemy wcinać sushi, które do nas dotarło już jakiś czas temu. Tylko ja jeszcze leciałam na pocztę i nie mogłam go zjeść, a już jestem taka głodna, że nie mogę się doczekać. Pachnie pięknie i wygląda bardzo ładnie i było przepięknie zapakowane i bardzo miły pan mi je dostarczył.
I prawdopodobnie myślę, że jesteś na randce.
<laughs> No i właśnie podejrzewam, że myślą, że jakaś randka, bo ja taka dzisiaj odstrzelona tam wyskoczyłam po to sushi, że...
<laughs>
Ale to są te takie, co ja mam. Tu są nawet takie. No ale to są takie nieciekawe. Takie to mam z Ikei.
No, to są też takie.
To fajne.
No. Ciekawe, jak to świeci.
O, albo z... No właśnie nie ma tych, e, patrz, z gwiazdkami w środku. O, listki.
Jestem matką smoków. Nie widać, jak się uśmiecham.
<laughs> Widać po oczach.
Pasuje mi do paznokci, które już stoją. Też ładne.
No. O.
No co to? Dziękuję. On jest za jedenaście złotych.
To niedużo.
Jest fioletowy.
No.
Ja potrzebuję fioletowe rzeczy w swoim życiu.
<laughs> Milena się zakochała.
Tego potrzebuję do szczęścia. Tego mi brakowało w życiu. To mam macki.
No właśnie, to ma macki.
Zakręcone.
Ja nawet nie wiedziałam, że oni mają tu biżuterię.
No to widzę, że już poszły chyba. O, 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 o. To jest jedno, które było ładne, mi się podobało.
No, to ładne.
Gdzie by musiało... Tu są świąteczne, to ciebie nie interesują, bo ty nie lubisz.
O. <laughs>
Jest ta druga. W tej się zakochałam. Tej? Czy w podobnej? No, może podobna była? Podobna chyba, ale coś w ten deseń, nie?
No, ładna. Są pierdółki totalnie dla mnie. A chodzą za mną kolczyki yy, właśnie w klimacie świąt. Wcisnęłam się. Weszłyśmy z Mileną do sklepu Deals i obczajamy, co tu mają, bo ja jeszcze nie widziałam, że w ogóle taki jest w Bydgoszczy. Coś nowego. Jest strefa dla psa nawet.
To są bałwanki na sterydach.
<laughs> Chciałam Wam pokazać, że nie mogłam się powstrzymać i kupiłam sobie jednak <laughs> kolczyki z takimi świątecznymi akcentami. Moim zdaniem są przeurocze, ale nie nachalne i nie aż takie tandetne. Wiadomo, kto co lubi. Dla mnie będą fajnym dodatkiem na święta, choć powiem Wam, że już teraz mam ochotę je założyć. Bardzo mi się podobają. Są takie, no są urocze, no. Takie świąteczne. Widzę bardzo żywo różowy kolor. Co to jest? Zdaje się, że jest to błyszczyk do ust w takiej tubce. Dziesiątka, mamy jakieś małe pudełko. I tutaj mamy nazwę Lizzie. Jest to matowy cień w kolorze takiego bardzo ciepłego brązu. Okej, nie zostało mi nic innego jak e, pożegnać się z Wami i podziękować za oglądanie. Ja sobie tutaj odpalę zaraz e, coś na Netflixie. Wybaczcie, jeśli ten akurat film był dość jakiś taki zakręcony, albo chaotyczny, albo mało było w nim treści sensownej, bo y, trochę się działo, to był dość zwariowany tydzień i ja po prostu nie nagrywałam. E, to, co udało mi się nagrać, no to mogliście zobaczyć w tym filmie. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pamiętajcie o subskrypcji i tych wszystkich kciukach, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. I do zobaczenia. Pożegnaj się, Rupercik. Pożegnasz się? Nie? No.